Witajcie kochani po raz drugi już w tym filmie. Minęło kilka dni, a może nawet tygodni, muszę dokładnie sprawdzić, od kiedy przesadziłam swoje syngonia i chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak one wyglądają i co się tutaj zadziało. Może zacznijmy od tego mojito. Mojito, powiem Wam, że dzielnie znosi przesadzenie. Przypomnę Wam, że roślinka była w ziemi, w bigosie, więc to jest dla niej zupełnie nowe podłoże. Bo na przykład panda była wcześniej w seramisie, ja tylko zmieniłam doniczkę na większą i dosadziłam te szczepki, które już były ukorzenione. Natomiast tutaj to mojito radzi sobie jak na razie bardzo dobrze. I słuchajcie, aha, w ogóle to tak, przy okazji pokażę Wam postęp puzzlowy. O, troszeczkę widać mój cień, no ale widać troszeczkę dołu już i kawałek nieba, <laughs> więc jakiś postęp jest. A może nie w międzyczasie, na końcu pokażę Wam jeszcze coś, co się tutaj dzieje jednocześnie z tymi puzzlami, ale to już, tak jak wspomniałam, na końcu. Natomiast teraz zajmijmy się tymi roślinkami. Słuchajcie, ja przesadziłam te moje syngonia i one mi się nie mieszczą w tych osłonkach, które mam w kuchni. Mam 4 takie betonowe, one są strasznie ciężkie i w sumie one nie nadają się na żadne półki. Fajnie mi tam wyglądają w kuchni na stole, no ale niestety się nie mieszczą, więc zastanawiałam się, czy w ogóle, nie wiem, nie zmniejszyć tych sadzonek, ale na razie jest jak jest, bo zależy mi, żeby miały dobre światło i żeby się przyjęły tutaj w tym nowym podłożu. I pokażę Wam, zobaczcie, jaki tutaj ładny nowy liść się pojawił. W ogóle ma niesamowity kształt, zupełnie inny niż te poprzednie, bo jest tak mocno powcinany. To zobaczcie, na przykład ten jest taki normalny w sumie, a ten jest naprawdę niesamowicie powcinany. Ma bardzo ładnie wybarwione te liście, więc dlatego stoi tam w kuchni, bo zależy mi na tym, żeby dalej tak ładnie rosły i się wybarwiały. O, zobaczcie, ten już na przykład nie jest taki ładny. Tutaj kawałeczek się tylko wybarwił na końcu, na brzegu, a tutaj jest praktycznie zielony, jednokolorowy. No dobra, ale przejdźmy może dalej, bo rozgadałam się na temat jednego syngonium, a tu jeszcze mam, muszę się tutaj przestawić, słuchajcie. O, i tutaj jest druga osłonka, która jest niestety za mała. Panda, tak jak już to panda rosła w seramisie i radzi sobie bardzo dobrze. Mało tego, wypuszcza tutaj kolejny długaśny pęd. O, proszę, jednego ciachnęłam. Zaraz Wam pokażę, co się tam z nim działo. O, tutaj wypuszcza takie maleństwa. Aha, i jeszcze Wam tu chciałam pokazać, że to mojito, o, tutaj wypuszcza nowy liść, tam jest nowy liść. I gdzieś tu jeszcze coś się chyba działo, tylko teraz nie wiem, czy to było w tym. Nie, chyba w tamtym. Chyba w tej pandzie.
Tak, tutaj, zobaczcie, tutaj coś idzie nowego. Tutaj idzie listek nowy, tutaj coś się dzieje. Także jest dobrze. Aha, i chciałam Wam jeszcze wspomnieć tutaj na temat mojito, że mojito już kiedy było jeszcze w ziemi, to zaczynało mi już tutaj zarzucać liście. Na przykład ten liść, jeszcze widać, że jest taki tutaj na końcach zarzucony. Myślałam, że on całkowicie zostanie odrzucony. Jeszcze się trzyma. Jeszcze się trzyma, ale na razie nie widzę, żeby jakieś inne liście tutaj mi to syngonium zarzucało. Ja troszeczkę przystopowałam z podlewaniem i chyba za bardzo. <laughs> Więc ja mam zawsze problem z tym takim przejściem z tego trybu letniego na ten jesienno-zimowy. I zawsze przedobrze albo w jedną, albo w drugą stronę. Więc tutaj na razie ten seramis jakby przystopował ten stan i jest mi tutaj łatwiej jakby podlewać po prostu te rośliny w tym podłożu. Dobra, i teraz tak, panda. Panda miała takiego fajnego tutaj, taki fajny długi pęd. Tutaj rośnie już kolejny, taki zwiadowca, który włożyłam, odcięłam i taki jeszcze nieukorzeniony, tylko z tymi powietrznymi korzeniami włożyłam do seramisu i stwierdziłam, że ukorzenię go po prostu bezpośrednio w seramisie, żeby już nie kombinować, nie wkładać do kolejnej osobnej doniczki albo nie przesadzać tej roślinki. No i muszę Wam powiedzieć, że niestety tutaj chyba Wam będę miała przebitki, to Wam pokażę, że wszystkie te tutaj sadzonki nowo ukorzenione bardzo ładnie się przyjęły, natomiast ta jedna wyglądała tragicznie, była klapnięta, ja ją po prostu wyciągnęłam stamtąd. No i co, żeby ją uratować, musiałam pociąć na mniejsze części, ponieważ ona sobie kompletnie nie radziła. Po prostu no nie jest to dobry moment na ukorzenianie nowych tutaj takich sadzonek. Słuchajcie, to jest właśnie to, co zostało pocięte. Ona odżyła, jest w wodzie. Ja nawet tutaj zajrzę razem z Wami, czy coś tutaj się wydarzyło, czy ona puściła jakieś te korzonki, czy nie, ale muszę uważać na te puzzle i tą wodę. Czekajcie sekundkę, próbuję coś tu. Właśnie zmieniło się światło i ciężko mi tutaj... Dobra, coś tutaj jest. Jakiś maleńki korzonek. Wypuściło syngonium i nawet liść widzę, że idzie, więc jedna część jest uratowana. Sekundkę, mam tutaj gdzieś ręcznik papierowy przygotowany, bo musiałam się tutaj jakoś <laughs> przygotować na wszelkie ewentualności. Także myślę, że się tutaj damy radę uratować. Ojejku, coś tutaj się światło zmieniło i nie mogę złapać ostrości. No tutaj są te powietrzne, które były, ale nic nie gnije, więc jest ok. A dalej, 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 co tutaj mamy? Czy coś tutaj się zadziało ciekawego?
Na razie nic się ciekawe. A nie, coś tutaj się dzieje. Wychodzą jakieś małe korzonki z boku, więc myślę, że... O, tutaj są ładne korzonki. W tej ostatniej wyszło w tej wodzie. Także niestety seramis no nie za bardzo mi się tutaj sprawdził, jeżeli chodzi o ukorzenianie. Ja teraz te sadzonki może jeszcze trochę potrzymam w wodzie, a później włożę je do mchu. I niech one sobie tam na razie są. Seramis, musicie pamiętać o tym, że on nie trzyma ciepła. No już jest chłodniej, na tych parapetach jest dość zimno. I ja na przykład w ten sposób, że bezpośrednio odcięte sadzonki wkładałam do doniczki <laughs> z rośliną mateczną, która tworzyła później rodzinę całą, tak? To była Rhaphidophora tetrasperma i powiem Wam, że ukorzeniły mi się wszystkie te sadzoneczki, które były włożone bezpośrednio do seramisu, ale to było lato, było ciepło. Trwało to, powiem Wam szczerze, że dość długo. Jednak jeżeli chodzi o ukorzenianie, no to ja wolę jakieś inne metody niż seramis. A to tak na marginesie i tutaj znów przyszedł ten liść do mnie. Dobra, czyli tak jak widzicie, panda wygląda tak. Wkładam ją z powrotem tutaj do tej wody. Niech sobie jeszcze puści dłuższe te korzonki i przesadzę do mchu, żeby nie stracić po prostu, nie stracić tych pociętych tutaj sadzonek. I pokażę Wam ostatnią roślinkę. Trochę zrobiło się tłoczno tutaj. I to jest mój emerald. I słuchajcie, emeralda włożyłam do mchu. Dlaczego? Dlatego, że jak kupiłam tą roślinkę, to ona właśnie przyszła do mnie w mchu, więc tak stwierdziłam, że kurczę, a spróbuję. Więc te dwie mam tutaj w seramisie, tą jedną mam w mchu. <laughs> Ciężko to wymówić. No i zobaczymy, jak będzie sobie radzić. Na ten moment tutaj jest ta mateczna część. Zobaczcie, jaki piękny biały liść wyszedł. Tutaj wyszła taka połóweczka. Tutaj jest dosłownie jakaś niewielka część zielona, reszta jest cała biała. Tutaj kawałek tej białej części liścia niestety troszkę się zmarnował, bo to była szczepka, którą ukorzeniałam w wodzie i gdzieś tam po prostu no coś nie poszło tak jak powinno. Natomiast tutaj na przykład jest ok. Tutaj jest ok, więc tak naprawdę tylko kawałeczek tego liścia ucierpiał przy tym cięciu moim i ukorzenianiu. I tutaj zobaczcie, coś idzie ładnego w takim ładnym kolorze, co bardzo mi się podoba i myślę, że będzie ciekawe, więc czekam, czekam z utęsknieniem. O, tu też jest bardzo ładny liść. Także zobaczymy w sumie, w czym te syngonia będą się lepiej czuły, czy w mchu, czy w seramisie to w sumie wiem już, jak się czują, bo tutaj panda szaleje. Syngonium na razie się zatrzymało na etapie zarzucania, Syngonium mojito, na etapie zarzucania mi tych dolnych liści. Mam nadzieję, że już będzie ok. Natomiast jestem bardzo ciekawa tego emeralda tutaj, jak on sobie będzie radził. Dobrze, kochani, to ja już będę kończyć. Aha, słuchajcie, poprzedni odcinek to był o tych the best of. <laughs> No tam zdecydowanie najwięcej głosów zebrały łosie rogi i starzec. No ale to łosie rogi, to jest ta moja roślina, <laughs> moja roślina ulubiona, ukochana i w sumie nie wiem, czemu tak rzadko ją pokazuję. Miałam jednej z pań tutaj podać wymiary, jaka była kiedyś, jaka jest teraz i zapomniałam tego zrobić, więc zaraz biegnę nadrobić zaległości, ale u mnie się po prostu wszyscy pochorowali. Oliwka przyniosła jakiś kaszel z przedszkola, teraz widzę, że mój mąż kaszle, syn kaszle. Ja jeszcze się trzymam, ale myślę, że to jest kwestia czasu, <laughs> więc wszyscy po kolei robią sobie inhalację. Ja wykorzystałam moment po prostu, żeby nagrać Wam ten film. Więc tak jak mówiłam, łosie rogi, tak, to jest ta moja roślinka i ona też wygrała poprzedni odcinek zdecydowanie, chociaż starzec też zgarnął dużo głosów i powiem Wam, że no on tak jest bardzo, no, z lekką przewagą łosich rogów, ale też jest wysoko na mojej liście ulubionych roślin. No dobra, a teraz jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, tylko zmienię ujęcie. Minutka. Chciałam Wam jeszcze pokazać, co dzieje się w międzyczasie. Więc oprócz tego, że puzzle są na balkonie, chciałam powiedzieć, <laughs> na stole, to jeszcze mój syn postanowił układać swoje puzzle, ponieważ stwierdził, że tamtych nie będzie, więc układa swoje Spidermany na desce, na podłodze. Więc oprócz tego, że są puzzle na stole, są też na podłodze, więc w ogóle <laughs> no, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć na ten temat. Czekam, aż wszyscy wszystko złożą i będę mogła w końcu posprzątać i znaleźć trochę miejsca dla siebie. No dobra, życzę Wam dużo zdrówka, już nie przeciągam tego filmu. Dużo zdrówka, dużo uśmiechów, dużo radości. Korzystajcie z pogody, jak zrobi się zimno, to wyciągajcie puzzle i układajcie. <laughs> Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!